Cześć! Długo mnie nie było, ale wracam do was z czymś naprawdę wyjątkowym. Chcę wam opowiedzieć historię, którą usłyszałem od pewnego starszego pana. Historia, która sprawia, że włosy stają dęba. Miałem wtedy 17 lat, latem 68 roku. Jak każdy młody człowiek uwielbialiśmy z kolegami spotykać się przy ognisku w lesie. Ale tylko w tym lesie, bo ten drugi, za torami kolejowymi, tam nikt nie chodził i był ku temu powód. Mieszkańcy mówili dziwne rzeczy, że w tym lesie nie ma ptaków. Nie, że nie latają, po prostu ich tam nie ma. Jakby życie omijało to miejsce szerokim łukiem. Nawet psy, które przecież nie boją się lasu, nie chciały tam wchodzić. Cofały się i warczały na pozornie puste powietrze. Byliśmy młodzi, ciekawi i głupi. Poszliśmy tam któregoś dnia, czterech najlepszych przyjaciół, wróciliśmy we trzech. A najdziwniejsze, żaden z nas nie pamiętał czwartego kolegi, Michała. Tylko jego matka wiedziała, że z nami poszedł. Tydzień później znalazłem zdjęcie z tamtego dnia. Stoimy pod starym dębem, objęci ramionami. We czwórkę, ale w środku jest pustka. Jakby ktoś wymazał fragment fotografii. Nasze ręce wiszą w powietrzu, obejmując niewidzialną postać. Wiecie co? Ten las wciąż tam jest i podobno pamięta więcej niż my wszyscy razem wzięci. Jeśli spodobała wam się ta historia, zostawcie kciuk w górę. A jeśli chcecie usłyszeć więcej takich opowieści, subskrybujcie kanał i włączcie dzwonek. Niedługo wrócę z kolejną historią, która nie pozwoli wam zasnąć. Do zobaczenia!